Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko na odcinku losowym. Dziś przed nami kłania się pakiecik losów wart 41 zł i zobaczymy, czy dzisiaj się do nas uśmiechnie, czy odwróci się do nas plecami. Losiki będzie sprawdzał Michu, a więc Michu, ja już siadam z boczku i trzymam mocno kciuki.
No i lecimy po kolei. Zaczynamy oczywiście od świni. A jak świnia, to wiadomo, kama leci.
To ja się z nią zabawię, a więc tak, 24, no nie ma, 28, 28 mamy i mamy czwóreczkę, 30, nie mamy i dziewiątka, no niestety nie ma, a pod ósemką 2200 było. Ale wygraliśmy tutaj czwóreczkę, a więc już coś mamy.
To jako następna szybka kasa i szukamy. Świnia nie mamy. Wiśnie mamy. Serducho mamy. Kości nie mamy i dolar jest. Ale linii nam to nie dało, więc mamy pustaka. Dalej mamy papryczki i wiadomo, szukamy co w papryczkach, to w płomyczkach. I uwaga, 13. No 13 nie mamy. 30. 30 nie mamy. 21. Nie mamy. 39. Nie mamy. 31. Nie mamy. 4. Nie mamy. 23. Mamy 23. 22. Nie ma. 17.
Nie mamy i 33. Nie mamy. Także kończymy z jedną papryczką, czyli puścior. To lecimy dalej. A dalej mamy krzyżówę. I uwaga, szukamy R. I tak, na samej górze mamy R-kę. Tu mamy w druku. Tu mamy w alarmie. Tu mamy w alarmie. Tu mamy w groszu. No ciekawe, czy da nam tego grosza. No dobra. Dalej mamy P. I tu mamy paszę. Tu mamy P. Tu mamy P. I co? To będą wszystkie P już? No na to wychodzi. To dalej mamy C. I szukamy C. Mamy C. No i co? Mamy tylko jedno C? No na to też wychodzi. No to dalej W. No i W nie mamy ani jednego. To teraz H. No i ja też nie widzę H. To może K. Mamy tu na pewno w druku. I tu mamy w uniku. Dobra. To teraz E. Tu ładnie mamy E. Tu mamy w Noe. No i też tylko dwie. Malutko. To może M. Tu mamy M-kę. Tu mamy M-kę. No i co? Też tylko dwie. To teraz F. Czy my mieliśmy tu gdzieś F? Nie przypominam sobie. No i nie mamy. To teraz I. Mamy I. Mamy I. Mamy I. I tu na dole w uniku mamy I. Dobra, teraz G.
I tak, tu mamy w groszu G. No i tylko w groszu. To teraz A. I tak, tu mamy A. No widzę, że trochę mazania nas czeka. Tu mamy A, tu mamy A. Tutaj, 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 tutaj. Dobra. I to wszystko. To teraz B. I tak, tu mamy ładnie na uboczu B. No i też tylko jedno B. No to teraz N. Czy my mamy? Tak, mamy. Nos i Noe. Mamy unik. No i to by było na tyle. To teraz U. Mamy w druku. Mamy w Augiaszu, w Austinie. I mamy nasz pierwszy wyraz. I jest nim unik. Dobra, to teraz L. I mamy drugi wyraz, jest nim alarm. Dobra. V-ki. Wiadomo. I na końcu mamy J. Czy to J nam coś da? No zabrakło nam S-ki. Także kończymy z unikiem i alarmem. Więc jest to jedno słowo za mało. Pusto. To teraz lecimy kolejny. Są nimi słówka i szukamy. Live. L I W. Mamy. Hol. No i nie widzę H. Także holu nie będzie. Ale na razie tylko jednego wyrazu nie będzie, więc lecimy dalej. A szukamy targ. T, A, R, G. Mamy drugi. Kolejny Adam. A. I nie mamy. Mamy A, D, A. No właśnie, ale nie mamy M. Także za wcześnie się ucieszyłem. Nie będziemy mieli też poziomki. To szukamy teraz Laura. L, A.
I nie mamy U. No właśnie. Laury nie będzie, klauna nie będzie. To szukamy Belgii. B. No i właśnie. I nie mamy E. Belgii nie będzie i Grzegorza nie będzie. Więc został nam Bartosz. Sprawdźmy, czy Bartosz nam uratuje zdrapkę. B, A, E, T, O, S, Z. Mamy trzeci. Czyli udało nam się złapać tutaj piątaka. I wskakujemy z kolejnym. Jest to szybka piłka. I szukamy symboli. But. But. Mamy jeden. No, ale tylko jeden. To teraz puchar. Też mamy jeden. No i na końcu mamy boisko. I mamy tu jedno. I tu mamy drugie. Więc kończymy z czterema, a potrzebujemy co najmniej sześciu. Pusto. I nasz przedostatni. I nasz przedostatni los. Ekstra pieniądze. Nie bardzo się lubimy. Miejmy nadzieję, że odczynimy zły urok. I szukamy 3. Nie mamy. 51. Mamy 51. Także już mamy dyszkę. To teraz szukamy 34. No nie mamy. To może 24. Mamy 24. Mamy drugą dyszkę. To co? Może 60? No nie. A 21? No też nie. A 52? No nie. To może 53? Nie. 65?
Nie. I mamy dziewiątkę. Także mamy 3 dyszki, drodzy Państwo. No proszę, pierwszy raz wygrałem w tym losiku. I to od razu strzeliło nam 3 dyszki. No dobra, czyli co? Czyli został nam Wegasior. No i tradycyjnie kończymy z Vegasem. No i uwaga. Szukamy wygranych. Gra numer 1. Pusto. Gra numer 2. Pusto. Gra numer 3. Też pusto. 4. Pusto. 5. Pusto. Szósta. Pusto. Siódma. Pusto. Ósma. Pusto. Dziewiąta. Pusto. Dziesiąta. Pusto. 11. Pusto. 12. Pusto. 13. Pusto. 14. Pusto i 15. Pusto. Także Vegasa też mamy niestety pustego. Więc podsumowując dzisiejszy losowy odcinek, tak jak widzieliście na samym końcu, Vegas się nie spisał, ale nie spisał się też szybka kasa, krzyżówa, szybka piłka i papryczki. Ale za to w świnie skarbonce udało nam się złapać 4 złote. W słówkach udało nam się złapać piątaka, czyli mamy już 9 złotych. A królem odcinka okazał się nowy los, który pierwszy raz dał nam coś wygrać i dał nam od razu 30 zł. Także z losików dzisiaj 39.
Jesteśmy dzisiaj na maleńkim minusiku, 2 złote do tyłu. To i tak bardzo dobry wynik jak na losiki. I z takim wynikiem właśnie żegnamy się z Wami. Dziękujemy Wam pięknie za przemiłe towarzystwo. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko i ściskamy Was bardzo mocno. A tymczasem życzymy Wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!
Pa!